Drugi dzień z regionalnymi kolejami włoskimi. Dzisiejszym celem jest Lucca. Natomiast jak to jest? Pociąg powinien odjechać o ósmej pięćdziesiąt. Pewnie tak odjedzie, bo jeszcze jest jakieś dwie minuty do startu. Natomiast często się spóźniamy w różne miejsca, nie zdając sobie z tego sprawy, jak jesteśmy odbierani. I tutaj, jeżeli spóźniłbym się na pociąg, to zwyczajnie nie pojadę. Następny pociąg jest już innych linii kolejowych, bodajże związanych z Toskanią, Toskanii, ee, tu Toskanii Line, coś takiego, nie jestem pewien. Natomiast ja kupiłem bilet na trzy dni na tylko i wyłącznie koleje regionalne, więc jeżeli bym się spóźnił, to niestety musiałbym czekać na kolejny albo i kolejny, no i już byłoby południe, a tak mamy ósma pięćdziesiąt, zaraz startujemy. Dlatego z tym spóźnianiem to tak jest, że często nie zdajemy sobie z tego sprawę, jaki ono, jakie to spóźnianie może mieć wpływ na dalsze losy naszych działań, nie tylko tych związanych z relacjami, ze spotkaniami z naszymi przyjaciółmi, znajomymi, ale również w pracy, gdzie okej, zrobię to jutro, a, zrobię to pojutrze, może w ogóle tego nie zrobię. I to takie przysłowie, co masz zrobić dzisiaj, zrób jutro, trzeba zwyczajnie zastąpić tym, co powiedział kiedyś Tat Witkowicz. Wartość tego, co warto zrobić dzisiaj, byłaby jeszcze większa, gdybyś to zrobił wczoraj. Ja startuję dalej. Na dobry początek przygody z Luką Piazza San Martino. Niedzielne przedpołudnie, a tak naprawdę poranek. Cisza, spokój. Piazza San Michele. Wciąż Luka. Plac za placem, co jeden to piękniejszy. Piazza dell'Anfiteatro. Postaram się tak nagrać, żeby tutaj słońce za mocno nie wpadało. Natomiast za moimi plecami jest dokładnie wszystko w takim kształcie amfiteatru. Przyjemny, spokojny plac.
Z tego, co czytałem, to plac poprzedni, San Michele. Tam się przecinają uliczki, więc jest troszeczkę więcej ludzi. Natomiast tutaj, jak widać, spokój, więc czas na espresso. Ogrody Palazzo Pfanar najlepszym dowodem, że czasami warto skręcić w jakąś małą uliczkę, niepozorną, i w środku miasta mamy oto takie piękne ogrody, mnóstwo zieleni, czyściuteńko. Idealne miejsce na to, żeby w trakcie podróży zrobić sobie krótki odpoczynek, naładować baterię i można robić kolejne kilometry. Tym razem trochę włoskich specjałów. Ciekawy sklep, bo za nim zaraz zaczyna się restauracja. A żeby było tego mało, ze sklepu przechodząc przez restaurację, wyjdziemy na plac Amfiteatro. I mamy taki oto letni klimat. Zraszacze pracują, bo wilgotność powietrza jest tutaj naprawdę spora. Pora lunchu, więc jakby to Robert Makłowicz powiedział, czas zasmakować lokalnej kuchni. Proszę bardzo. A pan tutaj z akordeonem przyszedł umilać czas ludziom, którzy spożywają posiłek. Luka, wspaniały klimat.
Volare! Czas na trochę ochłody, czyli nadmorskie Viareggio. Port Viareggio i taki oto klimat. Proszę bardzo. Na plaży komplet publiczności, jak to w niedzielę we Włoszech. Natomiast w porcie cisza, spokój i zdecydowanie jest mniej ludzi.